To dzisiaj zacznę od osobistej historii. Ponad 15 lat temu przyjechałem do Anglii z jedną walizką. I to było tak, że ja już miałem doświadczenie wspólnotowe jeszcze z Polski. I wspólnota to był mój styl życia. Przyjeżdżając do Anglii nie miałem nic. Przyjechałem z kilkoma kolegami. Zamieszkaliśmy w kompletnie nieznanym mieście, w rozłące z żoną i z dziećmi, którzy zostali w Polsce. I dopiero po tym czasie, po blisko roku, żona przyjechała też już na stałe do Wielkiej Brytanii. Pomimo tego, że czas mijał, w moim sercu cały czas było pragnienie, wielkie pragnienie, żeby móc otworzyć dom modlitwy. To znaczy, żeby modlić się z rodziną, modlić się z przyjaciółmi, z najbliższymi. To są w naszej wspólnocie w Koinonii Jan Chrzciciel takie regularne, cotygodniowe spotkania. Każdy może na nie przyjść, ale to jest spotkanie w domu. I chciałem, żeby taka możliwość była również w Anglii. Ale problem polegał na tym, że no niestety, jak bardzo wielu ludzi przyjeżdżających do Anglii, również i ja pracowałem w takim bardzo nieregularnym trybie. To znaczy, po pierwsze pracowałem na popołudniową zmianę i po drugie w każdym tygodniu pracowałem w inne dni. I to był taki cykl 4 tygodni. Znaczy, że raz na 4 tygodnie miałem takie same dni wolne. No jest oczywiście problem, bo w dom modlitwy ma sens po południu lub wieczorem dla większości ludzi. Jak to zrobić? I to pragnienie miałem. I pomimo tego, że było praktycznie niemożliwe, żeby rozpocząć takie spotkania, postanowiłem zacząć z tym małym, co mam. Czyli jeżeli mogę mieć raz w miesiącu tego samego dnia, na przykład we środę, dzień wolny, okej, dobra, zaczniemy od tego, co jest. Od tego jednego razu w miesiącu. Lata wierności, lata modlitwy, też wołania do Pana Jezusa o pomoc spowodowały, że to śmieszne mało pomnożyło się do wielu innych domów modlitwy i te kolejne domy modlitwy napełniły się kolejnymi osobami. Część została, część odeszła, ale te osoby doświadczyły Bożej obecności, Bożej miłości, przyjęcia żywego Kościoła, żywego Słowa Bożego, Ducha Świętego. To stało się już ich doświadczeniem. Z tym poszły dalej. Więc tego mało, które było na początku, powstało coś większego. Pomnożyło się to. A druga historia dotyczy tego, co robię tutaj, czyli ewangelizacji online. Tutaj również rzecz zaczęła się od małego, od czegoś bardzo małego. Chodziło mi o to, żeby dotrzeć ze Słowem Bożym, z dobrą nowiną do jednej chorej, śmiertelnie chorej koleżanki z pracy. I to był początek.
I to coś, to jedno mało, które oddałem w modlitwie Panu Jezusowi, również moje pragnienie ewangelizacji, pomnożyło się. Ja dzisiaj sprawdzałem z ciekawości statystykę na YouTubie, te rzeczy, które tutaj nagrywam. A YouTube nie jest akurat kanałem, o który jakoś specjalnie dbałem w ostatnich latach, raczej był zapuszczony i zaniedbany, ale pomimo tego te orędzia, te wiadomości, które tutaj nagrywam, były obejrzane ponad 100 tysięcy razy. A ponieważ przez lata skupiałem się głównie na działalności na Facebooku, więc tam ta ilość obejrzeń jest o wiele, wiele większa. Więc kilkaset tysięcy razy udało się dotrzeć z dobrą nowiną tym kanałem, tymi kanałami, których używam, a zaczęło się od rzeczy małej. I to mało pomnożone przez modlitwę dało coś dużo większego. Dlaczego opowiedziałem te dwie historie? Dlatego, że to, co mnie dzisiaj dotyka, to są wersety 16 do 21 z 14 rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza. To jest rozdział, który dzisiaj właśnie czytamy, 14. I to jest scena, w której Jezus w cudowny sposób pomnaża 5 chlebów i 2 ryby. Znana historia w wielu odsłonach, wszyscy to znamy. Coś niemożliwego. To znaczy Jezus bierze w ręce coś mało, co może jeden człowiek albo może dwóch ludzi by się najadło, i on to mnoży w sposób absolutnie cudowny i karmi, jak to mówi Ewangelia, 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Ale jak to się dzieje? Bo mechanizm jest tu bardzo ciekawy. Czy Jezus bierze w ręce coś małego, błogosławi, pomnaża i oddaje to w ręce uczniów, którzy rozdają tłumowi. I to jest mechanizm uniwersalny, bo to jest dokładnie to samo, co stało się w moim życiu i co dzieje się w życiu wielu osób i często na o wiele, wiele większą skalę, kiedy masz coś małego, coś, co jest za mało, żeby zrobić wielką rzecz. Twoja pasja, twoje pragnienie, coś, co jest twoim dobrem materialnym, ale dajesz to z wiarą w ręce Jezusa, oddajesz to Jemu, żeby On to pomnożył, żeby to pobłogosławił, ale uwaga, potem dostajesz to znowu w ręce po to, żeby rozdać głodnym. I pytanie, które dzisiaj rodzi się w mojej głowie. Co to jest w twoim życiu, te 5 chlebów i 2 ryby? Jaka jest ta twoja pasja? Jakie jest to twoje pragnienie? Coś, co jesteś gotów czy gotowa robić nawet za darmo, bo wiesz, że to jest naprawdę wartością. To, co jest istotne w tej scenie, to fakt, że to jest z definicji za mało, żeby powstało z tego coś wielkiego. Ale Kiedy to coś z wiarą w modlitwie złożysz w ręce Jezusa, On to pobłogosławi, On to pomnoży i wtedy ty weźmiesz to z Jego rąk i rozdasz potrzebującym. To może być twój talent, to może być twój samochód, twój czas, twoje unikalne umiejętności, coś, co jest dobrem. I to wcale nie muszą być rzeczy niesamowicie duchowe, bo oczywiście to może być twoja modlitwa, ale to może być po prostu twój czas, który poświęcisz potrzebującym. Twoja uwaga, którą poświęcisz komuś, kto nie ma przyjaciół, kto nie ma bliskich, jest osamotniony. Jeżeli masz w sercu pragnienie, żeby służyć Jezusowi, żeby z Nim współpracować, to jest bardzo dobry początek takiej współpracy. Kiedy bierzesz coś konkretnego, coś, co masz, nie to, czego nie masz, ale to, co masz i składasz to w Jego ręce. Ale umiej też nazwać tą rzecz. Umiej nazwać to dobro, którym dysponujesz dzisiaj. Wielkie dzieło często zaczyna się od rzeczy małej, a wielkie dzieło Boże zaczyna się od czegoś, co jest małe, złożonego w ręce Jezusa, który to mnoży, błogosławi i oddaje w Twoje ręce, żebyś Ty to rozdawał dla Jego chwały, żeby dobro się rozchodziło, żeby ludzie byli szczęśliwi, żeby Królestwo Boże się rozszerzało już tutaj na ziemi. To teraz pomyśl przez moment, co to jest te 5 chlebów i 2 ryby, to dobro, które masz. Zobacz to, nazwij. Teraz możemy się razem pomodlić. Panie Jezu, Ty widzisz to moje mało. Ty widzisz te moje chleby i ryby. Ja z ufnością dzisiaj to składam w Twoje ręce. To są moje pasje, to są moje pragnienia, to jest dobro, którym dysponuję. Proszę Cię, żebyś to dzisiaj pobłogosławił i pomnożył, a żebym miał co rozdawać. Przymnóż mi, Panie, też wiary, że to wystarczy, że to, co mam, wystarczy, żeby nakarmić tłumy, żeby nakarmić potrzebujących, którzy są wokół. Panie Jezu, ja chcę zobaczyć cud pomnożenia w moim życiu. Chcę zobaczyć ten cud pomnożenia w tych rzeczach, które mam, aby służyły dla Twojej chwały, aby służyły dla Twojego królestwa, aby służyły dla dobra ludzi, którzy są wokół mnie. Pomnóż to, Panie, a ja chcę to rozdawać. Chcę być Twoim współpracownikiem w rozszerzaniu Królestwa Bożego na ziemi. Amen. Kochany, kochana, dobrego dnia, błogosławionego. Jeśli jeszcze nie włączyłeś subskrypcji, zrób to teraz, włącz dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie o następnym spotkaniu.
Kliknij like, żeby się rozchodziło dobro po YouTubie i proszę Cię tradycyjnie wpisz w komentarzu, czy na YouTubie, czy na Facebooku, który werset z tego 14 rozdziału Ciebie dotknął. Napisz ten werset oczywiście po przeczytaniu całego rozdziału. To już jest nasza tradycja. Pomódl się o prowadzenie Ducha Świętego. Przeczytaj głośno ten 14 rozdział Ewangelii Mateusza, żeby usłyszeć to słowo, bo już wiesz, wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Boże, więc dzisiaj Ty również nakarm Twoją wiarę Słowem Bożym. Widzimy się jutro rano. Dobrego dnia, błogosławionego. Do zobaczenia.